No tak. O, ktoś klucza zgubił. I ktoś znalazł i do odbioru. Generalnie, no słuchajcie, akuratni widzowie dobrze wiedzą, jaka jest prawda, bo prawda nas wyzwoli, a nieakuratni widzowie, mm, czyli tak zwani frajerzy i czubki, no, ktoś te pogrzeby musi organizować, nie? Jak rodzina się wyrzeka pewnych osób, wszyscy się wstydzą. Cały świat się wstydzi. To tak to się potem kończy. Rodzina Majora w ogóle nie była zainteresowana organizacją pogrzebu Majora. Nie słyszę też, żeby rodzina Krzyśka w jakikolwiek sposób była zainteresowana pomocą dla niego. No i widzicie. I zostają śmieci potem tylko. Dlatego proszę, przynoście yy, za pięć złotych wkład na baterię. Poświeci dłużej niż tylko przez jeden dzień. Proszę, tu są dwa wkłady, co, co się świecą. A tu dwa znicze, które zostały bardzo szybko śmieciami, więc nie zaśmiecajcie świata. Taka to propozycja moja. I zawsze się mówi chwila refleksji <clears throat> na cmentarzu. <clears throat> Ale niektórym brakuje tej refleksji. Dalej będą na przykład pić, ćpać, palić. Czyli bardzo się szybko spieszą na cmentarz. I co zrobisz, panie? Jak nic nie zrobisz. Jak tak jest po prostu.